Cześć, witajcie na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Dzisiaj w podróżach po Polsce poszukuję restauracji niezwiązanych z kuchennymi rewolucjami, ale z waszych polecajek. Wasza polecajka, zobaczymy, czy będzie moją polecajką. Wracam właśnie z nadmorza, dokładnie wracam z Ustki. Już przekroczyłem granicę, jestem w tym momencie w Wielkopolsce, czyli tak naprawdę jakbym jechał od drugiej strony, to jesteśmy na północy Wielkopolski, niedaleko miejscowości Okonek. Taki leśny zajazd, można powiedzieć, bo jak widzicie, jesteśmy w lesie. Karczemka nad jeziorem Brokęcino. Polecone miejsce, bardzo niewielkie, bardzo kameralne i chciałem zajrzeć do tego miejsca, zobaczyć. To miejsce prowadzi podobno Holender. Karczemka już jest za mną, bo już zdążyliśmy się tutaj zatrzymać. Patrzcie, jak to wygląda ta karczemka właśnie. Zaglądam tu od drugiej strony. Jesteśmy w południe, więc karczemka została dopiero otwarta. Jesteśmy chyba z pierwszymi gośćmi. Tak to miejsce wygląda, ale jak się odwrócę też, tam jest taki do siedzenia miejsce i patrzcie, jest też piękne, piękne jezioro. Karczemka nad jeziorem Brokęcino. Tu są miejsca na zewnątrz, jak jest ciepło. Piękne jezioro z pięknym widokiem i taki bardzo niewielki przybytek. No coś, powiem szczerze, świetnego. Ładnie zaczęło tutaj pachnieć, więc zobaczymy. Podobno po opiniach czytałem, że pan właściciel, Holender, bardzo lubi tutaj witać gości. Sam osobiście prowadzi to niewielkie miejsce, więc aż jestem ciekaw, co ciekawego zastanie. Tak wygląda to z drugiej strony. Jestem już teraz dokładnie tutaj nad tą skarpą i jezioro jest przecudowne. Postaram się Wam jeszcze przełączyć w tym momencie kamerkę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Takie jezioro. I tu już mamy właśnie cały ten przybytek, dobytek. Niewielka karczemka, świetnie położona. Takie miejsce na odpoczynek, żeby wyjść z psem na pewno, wyprostować nogi. Więc jeszcze 2 godziny stąd jest do Ustki. Czyli te okolice, które ja jadę mniej więcej, teraz z Ustki wracaliśmy, czyli 2 godziny nam zajęło dojazd tutaj. No jak ja z Dolnego Śląska przemierzam nad morze, to jest takie fajne też miejsce na rozprostowanie, na zatrzymanie się. Zobaczymy, co zastaniemy w środku. Chodźcie, sprawdźmy to miejsce, a nuż będzie fajna z tego polecajka. Zapraszam na mój kanał. Maciej podróżuje i smakuje, więc mamy podróż w tym momencie po smakach delikatnie związanych z Holandią. Idziemy.
Na pierwszy ogień poszły u nas flaki. Jesteśmy w końcu w Wielkopolsce i powiem naprawdę, jak widać też flaki gęste, dobre, dobrze przyprawione. Nie są wodniste, nie rosołowate. Mój degustator, który sprawdzał, powiedział, że są naprawdę, naprawdę smaczne, pikantne, takie jak flaczki powinny być. Do tego podany świeży chlebek, więc cóż więcej można chcieć? Gorące, pikantne i smaczne. A dodatkowym atutem jeszcze jest to, że właśnie z takim widokiem możecie sobie pokosztować dań. Polecam jak najbardziej.
Ostatnie danie, które zamówiliśmy. I pan Holender chyba sam tłumaczył trochę menu, bo to się nazywa tak naprawdę, pan polecał sauté z sosem na bazie orzechów, a to chodzi o metodę sous vide, że to jest robione sous vide, właśnie delikatnie to mięsko, dlatego je polecał, więc to są takie polędwiczki, kawałki wieprzowiny, ale tak właśnie przetłumaczone są w ten sposób, widzicie, o. Pan właśnie mówi, że to jest świnka, bo mówi nie do końca płynnie po polsku, ale ładnie to wygląda danie, więc jak na pana, który tutaj to składał, no zobaczymy, będziemy zaraz próbowali. Wychodzenie, wychodzenie, ale muszę zejść na dół, żeby nie nagrać ludzi tam siedzących. Ale tu stromo. No nic. Jakby na filmie się ktoś koziołkował, spadał w dół, to lecę ja. Hop, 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 hop. Udało się. Popróbowaliśmy. Nie nagrywałem wam samego jedzenia. Pan jest sam, pan jest bardzo przemiły, jest tak sympatyczną osobą, gościnną. Chce tutaj witać wszystkich. W międzyczasie podjechało kilka samochodów, ale pan też powiedział taką łamaną polszczyzną. <laughs> Stara się oczywiście witać gości w języku polskim, rozmawiać z gośćmi w języku polskim, że zwolnił kucharkę. Nie wiem, na ile tą kucharkę zwolnił, czy ona poszła do domu w jego rozumieniu, czy ona została zwolniona z pracy w ogóle. Więc pan dzisiaj robi wszystko sam. Taki trafiłem dzień, ale ja tak przeważnie trafiam na takie dni, że różne rzeczy dzieją. Ale pan się naprawdę starał. Powiem wam szczerze, to bez owijania w bawełnę. Było słychać brzdęk mikrofalówki, czyli te flaki, które braliśmy, były podgrzewane w mikrofalówce. No w tym momencie stoją 4 samochody, ale na pewno czasami zajedzie jeden, albo długo, długo nie zajeżdża nikt. Ale flaki były przednie, pierogi były gotowane w wodzie nieosolonej, więc trochę wyciągły smak z tych pierogów, więc trzeba było je mocniej dosolić. Ja jestem osobą, która lubi słone potrawy.
Ale powiem szczerze, są takie momenty, gdzie potrafię przymknąć oko ze względu na pasję osoby, która zarządza, która prowadzi dany lokal i w tym przypadku tak właśnie jest. Pan Holender, nie wiem, jak ma na imię, przepraszam pana <laughs> najmocniej, ale jest naprawdę tak sympatyczną osobą, cały czas opowiada. Opowiadał w ogóle tam, przyjechali kolejni goście, chcieli kawę, opowiadał o kawie po holendersku, opowiadał o tym daniu. Widzieliście to danie, jak jest tłumaczone, to sous vide. Ktoś go nie poprawił, nie powiedział mu tak naprawdę, że to nie wiem, to są takie trochę jak suwlaki, trochę jak polędwiczki na patyku. I on cały czas podaje właśnie to sauté i sauté. Tak on też mówi. Przeprosił, bo nie było do tego sosu znaczy tego sosu z orzeszków ziemnych, bo mówi, że mu się skończyło, ale jedzie z samochodem na przegląd do Holandii i przywiezie znowuż ten sos, bo go przywozi w bardzo dużych ilościach i on mu szybko schodzi. Z tego wynika są tutaj goście. Więc no powiem wam szczerze, no tam jest ta karczemka. Odwrócę się, to tu jest jezioro. No naprawdę, <laughs> miejsce jest bardzo fajne. Jedzenie jest naprawdę, naprawdę dobre. Mówię, że jakby była taka osoba, która by tym się zajmowała, która by pomagała, to to jedzenie by było na 100% dobre. Jest na 95%, ale mówię, to są takie małe niuanse, które ja jestem w stanie ze względu na tą pasję zrozumieć i jak na takie miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie, bardzo smacznie, fajna atmosfera, pan uśmiechnięty, więc jeżeli stwierdził, że chce osiąść w Polsce z takim widokiem, to dlaczego w tym momencie panu nie pomóc tego biznesu prowadzić i go tutaj nie odwiedzić? Ja was oczywiście zapraszam, podaję wam tutaj adres do tego miejsca. Moje pozytywne zaskoczenie. Jeżeli się spodziewacie wow jedzenia restauracyjnego w ogóle, to go tutaj nie zastaniecie. Jeżeli takiego dobrego, domowego jedzenia, na pewno dostajecie. Z racji tego właśnie, że pan jest z Holandii, to wiadomo, w tych potrawach dominują frytki przede wszystkim, ale pytałem się pana właśnie, czy na przykład je flaki. Mówi, że flaki nie do końca go przekonują, nie lubi, ale lubi nasz polski żurek i lubi pomidorową bardzo. I kolejni goście zamawiali pomidorową, mówił, że pomidorowa jest taka bardzo, bardzo mocna, więc pomóżmy panu, naprawdę. Jeżeli zajeżdżacie w te okolice, jesteście w okolicy Okonka, mówię północ Wielkopolski, to zaglądajcie do niego i odwiedzajcie go, bo na pewno będzie szczęśliwi, że będzie mógł wam gościć, a przy okazji poznacie jego samego. No cóż, wszystkiego dobrego, ja jadę dalej, wracam na Dolny Śląsk, ale miejsce bardzo ciekawe, więc wpada oczywiście moja polecajka i z przyjemnością mogę zaznaczyć, że to miejsce ja polecam. Na stronie facebookowej to miejsce obserwuje chyba 49 czy 50 osób, więc to nie jest jakieś bardzo znane miejsce, ale opinie na Google Maps tego miejsca są bardzo pozytywne i dziękuję tej osobie, która mi poleciła to miejsce, żebym tutaj zajrzał. Jestem. Dla Was sprawdzam. Wszystkiego dobrego, ja jadę dalej w Polskę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Maciej.